Witam serdecznie w ten piękny, choć jak widzicie, no dość mroźny, ale za to słoneczny dzień. No cóż, miały być filmy, a tu cyk, niedziela, nie ma filmu. No niestety, nie udało się połowić w ostatnim czasie. Co prawda byłem z Janem na rybach, udało się tam trafić jednego szczupaka, takiego na oko pod dziewięćdziesiąt centymetrów, pod ochroną są już, więc nie mierzyłem, przyłowem się trafił na okoniówę. O!
Aha. Oh, guter. Hey.
A, das glaube ich Hecht.
Ja.
Leider Hecht. Ja. Was?
Das ist ein Barsch, oder?
Ich weiß nicht.
So.
Ich glaube, das ist Hecht. Wenn das ist Barsch, dann...
Ja, ein bisschen aus wie Barsch eben. Die,
Ja, ja, das war ein bisschen, aber...
die Bewegung sah ein bisschen nach Barsch aus.
Wenn das ist Barsch, dann ist es schon eine Kirsche. Aber ich glaube, das ist Hecht. Naja. Ganz ruhig jetzt, aber...
Aber du kannst ihn ja die ganze Zeit hochholen dann.
Ja.
Das ist ein Barsch.
Nein, Hecht. Hecht.
Ja, ist klein.
Ja.
Oh, wie hängt der da?
Ups. Ups. Okay. Naja. Ah, ein neunziger Hecht, ja. Entschuldigung, Kollege. Entschuldigung. Ja, ja.
Nein, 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 das ist nicht gut.
Ja, ich weiß.
Ja.
Ich weiß.
Ja.
Na, na, ja, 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 gut, okay. Alles gut. No ale tak poza tym, no to słabiutko, dlatego też nie ma filmu. Pogoda też nie pozwalała za często jeździć, a i dni krótkie, wiadomo, praca, dom i te sprawy, no więc nie było lekko, no ale niedziela, piękna, słoneczna, więc ruszyliśmy z Janem na kanał, na sandacze. No i zobaczymy, co się zadzieje dzisiaj. Póki co sobie zaczynam z dropshocikiem i z takim śmiesznym ustrojstwem, podobno tutaj na kanale, całkiem skuteczne. Więc kupując ostatnio zezwolenie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, no kupiłem sobie też coś takiego na próbę. No i co? Będziemy machać, rzucać o, i próbować coś złapać.
Jestem pozytywnej myśli, choć oddałem już kilka rzutów. No i niestety za wiele się nie zadziało. No ale pożyjemy, zobaczymy. Wędkarzy dzisiaj mnóstwo. Każdy stwierdził, że słoneczną pogodę wykorzysta. W dodatku, tak jak mówiłem, niedziela. Więc no dziwne, jakby nie było dużo ludzi. No ale mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi, żeby dzisiaj dorwać jakiegoś fajnego sandacza, bo mamy zamiar zostać do wieczora, aż się ciemno zrobi i po ciemku nawet porzucać troszkę na woblerki. A tymczasem nie gadam, tylko bawię się tą przynętą, no i próbujemy coś dorwać, nie? Macham już tak od pół godziny tym dropshotem i powiem, że już, już mi się nie chce, nie? Już, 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 już w głowie mam założyć drugi przypon, główka jigowa, normalnie guma i jazda. No. Ten dropshot to normalnie taka nuda jest. Uff. Ale jeszcze chwilę, jeszcze chwilę porzucam. No chciałbym coś złapać na dropshota, jakiegoś sandacza, bo jeszcze sandacza na dropshota nie złapałem, ale no to jest, no proszę was, to jest taka nuda. Nie wiem, jak ludzie mogą tak całymi dniami stać i machać tą wędką, tylko tak delikatnie podszarpywać. To już chyba na spławik jest więcej emocji. Nie wiem, czy będzie widać, ale no, tamten to ma zabawę sobie na paralotni śmiga. Płyną trzy statki, jeden po drugim. Może coś ruszą te ryby. No to łowię, aż przepłyną te trzy statki. Jak nic się nie zadzieje, to zmieniam jiga. Czy zmieniam na jiga. O, ryba? Bez kitu, ryba. Uła, ale to Jan? Ja. Uła, Jan złapał rybę. Ej, to jest potencjał. Znaczy złapał, widzę, że mu chyba się spięło, tylko słyszałem. A trzeba ich zapytać. Statki płyną. Ja już przewiązałem na jiga. A Jan, co ciekawe, złapał na takiego małego kraba. Co prawda złapał, no. Niestety przed samym brzegiem mu się wypiął. A mówi, kurde no, fajny był, taki pod sześćdziesiąt centymetrów. Mogła być życiówka. No szkoda, szkoda. I tam dalej jest też dwóch gości. Też złapali jednego, ale takiego małego. Że może coś te ryby dzisiaj ruszyły, może jest szansa. Wziąłem też od Jana jednego krabika. No i co? Próbujemy. Co prawda troszkę inny kolor, ale myślę, że nie ma aż takiej wielkiej różnicy.
No, to mały update'cik. Na kraba nie działo się za wiele, także zmieniłem z powrotem na gumę. W międzyczasie jeszcze jedną urwałem. Teraz spróbuję na trochę większy kaliber, może się skuszą na coś większego. Ech, tak. Jan właśnie był się pochwalić, że złapał pięćdziesiąt dziewięć centymetrów sandacza. Ech, no tak. Także on już drugi kontakt i nawet udało się wyciągnąć rybę i to druga ryba pod sześćdziesiąt centymetrów. A ja co? A ja dzisiaj cienko. Ajajaj. Swoją drogą, skoro już tutaj tak wędkuję, to w sumie mogę wam trochę opowiedzieć o moich planach, jakie miałem, a jak się moje plany skończyły. A więc generalnie planowałem jeszcze na swoich dużych wodach łowić na spinning za szczupakiem. Tak, jeszcze w tamtym roku e, okres ochronny szczupaka zaczynał się dopiero w połowie lutego, ale od tego roku stwierdzili, że trzeba trochę te szczupaki podratować. No i w sumie trochę się nie dziwię, bo faktycznie dużo tych szczupaków u nas zniknęło. Jednak jeszcze kilka lat temu dziewięćdziesiątka trafiała się w miarę, w miarę często, no może nie często, ale te dwie, trzy sztuki na sezon spokojnie łapałem. No a w tym sezonie chyba złapałem tylko jedną dziewięćdziesiątkę i to gdzieś pod sam koniec. Także no niestety wydłużyli okres ochronny, niestety dla mnie, więc skończyło się moje wędkowanie za szczupakiem. A druga sprawa jest taka, że zabronili też od nowego roku live scope'ów, także z live'em sobie już nie połowią u nas. A to akurat dobrze, nie żebym tam jakoś płakał z tego powodu, mnie to akurat cieszy. Także tak, także szczupaki już odpadły. Za tym kanałem po drugiej stronie jest taka fajna rzeczka i myślałem na tej rzeczce pochodzić z jakimś kleniem, boleniem, jaziem, no ogólnie za takimi rzecznymi rybkami. Ech. Do piętnastego maja zakaz wędkowania. Także ta rzeczka też odpadła. No i tak naprawdę został mi tylko kanał i morze. Co do morza to jeszcze cienko, ale słyszałem, że jakieś tam trocie gdzieś tam coś tam targają, także muszę się też tam wybrać. Na sandacze chyba mogę łapać do początku marca, czyli jeszcze niecałe dwa miesiące. No ale coś tam będziemy działać, aczkolwiek no do maja chyba będzie trzeba troszkę przygasić ten zapał, bo nie dość, że dni krótkie, to zimno, pogoda też cienka, no ale coś tam na pewno będę działał. Myślę, że po prostu troszkę odejdziemy od tej regularności, no bo jak widzicie, nawet w tą niedzielę nie było filmu. Na pewno jak coś połowię, to na pewno wam wrzucę.
No, płynie duży stateczek. Ja akurat trochę zmachany, bo byłem w samochodzie po kawę, ale zanim się jej napiję, to trzeba chwilę porzucać, bo takie statki potrafią ruszyć trochę te ryby, także może teraz, może teraz szczęście mi dopisze. A ten jest naprawdę wyjątkowo duży. Tyle godzin rzucania i kurde, no nawet dotknięcia. Jan złapał jedną rybkę, jedna mu się spięła, ale jest duże prawdopodobieństwo, że to ta sama ryba. Tam dalej łowi dwóch chłopaków. Jeden złapał dwa sandacze, jednego takiego pod pięćdziesiąt centymetrów, drugiego takiego czterdziestaka i okonia takiego trzydziestaka. A drugi tak samo jak ja nic. Także coś pechowo dzisiaj, ale jeszcze dużo czasu, jeszcze dużo czasu, no i przede wszystkim wieczór przy księżycu. Nie wiem, czy go będzie widać na GoPro, no ale już nawet w tym momencie tam przyświeca. Prawie pełnia, chyba w poniedziałek ma być pełnia. Także co, liczymy, że przy pełni i czyściutkim niebie może na woblera uda się przywalić jakiegoś sandacza wieczorem. Oj tak, czarne złoto. Czarne i gorące. Ale o to chodzi w takie dni. Ła, było branie. Czyli jednak na dropa. O, się późno robi. Ajajaj, no ale nie wciął się. Ciekawe, jaki był, ale blisko tu pod samym brzegiem. Ajajaj. W końcu jakieś branie. O, szok. Ładnie dziabnął. Guma cała pocięta. Ale delikatnie za płytko wziął. Troszkę głębiej byśmy go mieli. Uff, o. Ząbki ładne zostawił, mógł być ładny.
Ale tu pięknie, co? Wykorzystam jeszcze ostatnie światełko, jakie widać. Idę kawałek dalej porzucać jeszcze na dropa. No był kontakt. Taka chyba ostatnia szansa teraz, jeżeli chodzi o gumy. Się naprawdę powoli ściemnia. No jak zrobi się czarno, to zakładam czołówkę i jedziemy z woblerami. I już się nie mogę doczekać. Może jeszcze coś, kurde, na koniec siądzie. No mam dużą nadzieję. Ale dobra, nie za głośno, tu trzeba po cichu. Pięknie jest. Jeszcze, że ten wiatr się w ogóle uspokoił. Będzie widać, a przynajmniej słychać wszystko na wodzie. Mam nadzieję, że jeszcze ten księżyc będzie tak ładnie nam świecił, że te sandacze podejdą do góry i będzie bang, bang, bang. Bang, bang, bang. A jest szansa, bo słyszałem właśnie, że w takie wieczory, kiedy księżyc przyświeca, no to sandacze potrafią naprawdę fajnie, fajnie atakować. Uff, no powiem wam, że póki co cisza, <laughs> ale jak widzicie, zmroziło ładnie. Normalnie mi przelotki zamarzają. Nawet podbierak mi przymarza. No jest grubo, jest grubo, ale nie jest zimno. To jest najważniejsze, nie jest zimno, da się łowić, także walczę, walczę. Idę teraz aż do następnej lampy, tam porzucamy chwilę. No cóż, miejmy nadzieję, że coś jeszcze dzisiaj siądzie, no. Walczę do samego końca, także no weźcie, dajcie łapkę w górę, no. Nawet jak nie będzie w tym filmu jakiejś ryby z dzisiejszego wyjazdu, pewnie pokazałem szczupaka z poprzedniego. Widzicie, staram się do samego końca, ale póki jeszcze jestem tutaj, to nie poddaję się. O, ale bialutko. Dobra, gaszę lampę, bo już jestem blisko. Trzymajcie kciuki. Oj, no powiem wam, że powoli niestety tracę nadzieję. Nawet dotknięcia. Jan też niestety nic a nic. W dodatku no też nie widać nic na powierzchni, żeby się działo. Oj, no słabo, słabo. Myślimy jechać jeszcze na jedną miejscówkę, ale to się zaraz zobaczy. W każdym razie nie chcę przeciągać tego odcinka, także myślę, że tutaj się z wami pożegnam. No chyba że jeszcze coś złapię na tamtej miejscówce, to wtedy to, co właśnie mówię, pójdzie do kosza. Ale wątpię, wątpię. No cóż, nie jest lekko. Staram się jak mogę, no ale no po prostu rybki ostatnio nie współpracują. Dzisiaj cały dzień tutaj. Normalnie ech, mam nadzieję, że jak wrócę do domu, to przynajmniej zamki nie będą pozmieniane. Ale cóż, no co mam powiedzieć. Jak zawsze dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Na razie. Cześć.